Jesteśmy dopiero po pierwszych odcinkach programu Dance, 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 a już wywołał on masę emocji i to nie takich związanych z taneczną rywalizacją, tylko z pojawieniem się nowej jurorki. O tym w moim dzisiejszym vlogu. Poprzednia edycja programu Dance, Dance, Dance wywołała dużo emocji, a związane one były głównie z finałem, który został rozstrzygnięty w takich trochę niejasnych okolicznościach, ponieważ nagrano dwa jego finały, finały finału. A teraz emocje związane są z no niby niewyparzonym językiem nowej jurorki Anny Muchy. Ale czy tak naprawdę ona powiedziała coś złego, a może po prostu była merytoryczna? Anna Mucha na fotelu jurorskim zastąpiła Ewę Chodakowską, która w pierwszej edycji programu przede wszystkim płakała. Widocznie producenci stwierdzili, że teraz czas na jakąś taką bardziej merytoryczną krytykę. No i Ania ze swoim takim konkretnym zdaniem i umiejętnością wyrażania opinii idealnie się nadawała. Ledwo co zajęła jurorski fotel i już niemal do łez doprowadziła kilku uczestników. Chyba najgorzej jej krytykę przyjęła Kasia Stankiewicz, która wiadomo jest piosenkarką, nie jest zawodową tancerką, no ale żeby aż tak emocjonalnie zareagować na słowa krytyki, na przykład takie: ty tańczysz chyba tak jak ja śpiewam, no już bez przesady.
I pomyślałam sobie, że ty tańczysz trochę tak, jak ja śpiewam.
Będzie wymiana.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo ona to wie.
Brawo!
Ocenię ją, <laughs> ocenię źle.
Aniu, jakby takie 6,5 na 10, powiem, nieźle.
I? <laughs> Ile mi dajesz?
Anna Mucha zadała pytanie Kasi, co ona właściwie robi w tym programie, ponieważ wydawała się nieco wyobcowana, jakby nie na miejscu, jakby w ogóle zastanawiała się, czy czasami nie weszła przez przypadek do innego studia. Powiedziała, że jest tak daleko od tej produkcji, że w zasadzie powinna do niej dojechać PKS-em. No i to tak bardzo Kasię oburzyło, że kiedy okazało się, że odpadła z programu, była przeszczęśliwa.
Ja bym chciała wiedzieć, po co ty jesteś w tym programie.
Bo lubię to, co z moim ciałem robi taniec oraz mam do siebie potężny dystans i lubię śmiać się z siebie.
Lubisz się siebie?
Śmiać z siebie. Tak.
Dobra, ja nie mam takiego poczucia, żebyś w tej chwili była zaangażowana na 100% w to, co robisz i mam wrażenie, że tak się dystansowałaś do tego programu, że musisz dojechać nieomal PKS-em.
O Aleksandrze Sikorze Anna Mucha z kolei powiedziała, że jest takim jakby latino loverem, latynoskim kochankiem, który chyba zamieszkał w Czechach. No chodziło jej o to, że po prostu w tym wszystkim było mało temperamentu, a ona potrzebowała mięsa.
No i co? I Aleksander stwierdził, że jemu było po prostu smutno po jej wypowiedzi. Jacyś tacy strasznie delikatni są teraz ci uczestnicy. Ale sama jurorka świetnie to podsumowała. Powiedziała, słuchajcie, my robimy w rozrywce, za to nam płacą i z tego nas rozliczają. No właśnie, czego oczekują osoby, które decydują się na udział w programie typu talent show? To jest program, w którym wiadomo, poddają się ocenie, przecież wiedzą, że staną przed jury, że jakieś komentarze będą. Czy oczekują tylko komplementów, czy oczekują tego, że wszyscy będą mówić, jak ślicznie wyglądasz, jak pięknie jesteś pomalowana? Przy tej okazji przypominają mi się czasy pierwszych talent show w Polsce i takich pierwszych naprawdę ostrych składów jurorskich. Kuba Wojewódzki, świętej pamięci Robert Leszczyński czy Ela Zapendowska. Oni potrafili mieć takie komentarze, które naprawdę uczestnikom szły w pięty.
No taka, zobacz, robi takie dobre wrażenie, nie? Mhm. Dziewczyna, nie? Tak. Wyrzućmy ją.
Ale wynikało z tego tylko coś dobrego. Przecież ilu mamy świetnych piosenkarzy właśnie dzięki tym programom. Sylwia Grzeszczak, Monika Brodka, Ania Dąbrowska czy też Krzysztof Zalewski to tylko część z nich i oni naprawdę reprezentują sobą teraz coś, jakiś poziom, jakąś jakość. A jeżeli wszystkich będziemy po prostu tak głaskać, głaskać i mówić, że ojej, jak dobrze, że w ogóle wyszli na scenę, to nic z tego nigdy dobrego nie wyjdzie. Podsumowując, uważam, że Anna Mucha jest bardzo dobrą jurorką, ponieważ mówi to, co myśli, mówi konkretnie. Wiadomo, że nie ocenia profesjonalnie tańca, bo sama tancerką nie jest, ale potrafi odpowiednio ocenić to, co dzieje się w emocjach osób, które wykonują dane choreografie. A odbiór, tak zwany odbiór artystyczny jest niezwykle istotny. Co bym radziła uczestnikom? Słuchajcie, wrzućcie na luz, co? To jest program rozrywkowy. Naprawdę te wasze łzy, trzęsące się brody, to wszystko to jest lekka przesada. A co wy myślicie o Annie Musze jako o jurorce? Co sądzicie o jej komentarzach? Napiszcie pod filmem. Tutaj zobaczycie moje vlogi z poprzednich tygodni. Dajcie suba, naprawdę cieszy mnie każda pojedyncza subskrypcja. Odwiedźcie mnie też na Instagramie i widzimy się za tydzień. Cześć!